O Jezusie można mówić, o Jezusie można śpiewać. Dobrze jest, jeżeli pokazujemy Jezusa życiem. Do tego jesteśmy zaproszeni i potrzebujemy słyszeć historię innych ludzi po to, żeby się umacniać, po to, żeby doświadczyć tego, że to, o czym słyszę w Słowie Bożym, to, o czym słyszę w Kościele i to, o czym słyszę od innych ludzi, jest faktycznie możliwe do zrealizowania. Dzisiaj takim słowem świadectwa chce się z nami podzielić ksiądz, którego, mam nadzieję, dobrze znacie. Hen, hen daleko, za górami, za lasami, w Pucku powstało pewne dzieło. I jest z nami ksiądz Jan Kaczkowski, który da nam właśnie swoje świadectwo. Opowie trochę o swoim życiu.
Moi kochani, dzisiaj to moja prymicja. I to nie pierwsza, to się okaże za chwilę. Powiem o kilku przełomowych wydarzeniach w moim życiu. Ja nigdy nie znosiłem świadectw. Wkurzały mnie świadectwa. Bo świadectwa były zawsze na jedno kopyto. One w mojej młodości, kiedy ja byłem bardzo chłopakiem zawsze, który szedł pod prąd. W liceum dawałem czadu, chodziłem na imprezę. Nie ma nic w tym nic złego, jeżeli się nie przegina. Ja chyba kilka razy przegiąłem. Ale nie dlatego zostałem księdzem. W każdym razie, jak chodziłem dawno temu na takie świadectwa, to wydawało mi się takie one bardzo w jednej sztampie, że byłem takim zwykłym niedzielnym katolikiem. Chodziłem do kościoła co niedzielę, a potem spotkałem wspólnotę X, Y, Z i nagle jestem dramatycznie inny, dramatycznie nowy. A ja jako duch przekorny mówiłem sobie, a ja właśnie spróbuję się zbawić przez zwykły niedzielny parafialny katolicyzm. I wyobraźcie sobie, co się stało. Przychodziłem do kościoła i patrzyłem na księdza i myślałem sobie tak, na taką zwykłą mszę w tygodniu. Ja przepraszam za kolokwializm. Widziałem, ja z domu niewierzącego pochodzę, więc to laickie myślenie we mnie gdzieś tam było i myślałem sobie tak, albo ten śmieszny pan, który stoi za ławką, rozkłada ręce i śpiewa tam Pan z wami i tak dalej, to są jakieś jedne wielkie, sorry, jaja.
Albo coś w tym jest. I tak powolutku, powolutku dochodziło do mnie, że przecież ludzie nie mogą klękać przed Andrutem. I to mnie zaczęło niepokoić i wchodziłem w to coraz głębiej, coraz głębiej. Bo ja pamiętam swoją pierwszą komunię. Miałem księdza staruszka, który mnie przekonał, że w każdej najmniejszej cząstce konsekrowanego chleba jest on. Potem to zgubiłem, tak jak mówiłem, i dopiero później na poziomie liceum zaczęło to do mnie na nowo dochodzić. Potem zobaczyłem taki stary mszalik, taką książeczkę po łacinie i po polsku, gdzie była opisana stara msza święta, na którą chodził jeszcze mój tata i pewnie wielu jeszcze ze starszych państwa. I to mnie bardzo zaciekawiło. I tam mi ktoś dopiero w końcu wyjaśnił i poważnie mnie potraktował, o co w tym wszystkim chodzi. I przyszedł taki moment, kiedy po jakiejś koszmarnej imprezie, mówię dla dorosłych, więc na dużym dyskomforcie, trafiłem do spowiedzi po wielu latach. I czasem tak bywa, że jak się kogoś spotyka, to masz wrażenie, że znasz go od wielu lat. Ja trafiłem na staruszka, jezuitę. Z moich grzechów absolutnie nie wyznawało, że miałbym być księdzem. A on mnie strzelił, czy ty nie myślisz o byciu księdzem? Ja mówię, prorok czy jak? A tam wiecie, takie wyziewy i wiele innych spraw. Ale to mi nie dało spokoju. Zacząłem drążyć. I w końcu, jeżeli po tej głębokiej, takiej naprawdę głębokiej spowiedzi przystąpiłem do Komunii Świętej i na nowo po raz drugi do pierwszej Komunii Świętej mogę powiedzieć, i po drugi raz poczułem, że to jest On, to już nie mogłem być taki sam. Oczywiście dalej chodziłem na imprezy, ale ta Komunia Święta, to przeżywanie liturgii pociągnęło mnie do seminarium. Zostałem księdzem. Szybko powiem, no historia, no każdy ksiądz na parafii w Pucku i tak dalej, ble, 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 hospicjum, wszyscy wiedzą, o co chodzi. I potem nagle, moi państwo, strzał. Coś mi do głowy strzeliło, dosłownie. Mam glejaka czwartego stopnia. I to nie po to mówię, żeby się tym chwalić albo żeby z was wyciskać łzy. To jest taki jeden z najbardziej złośliwych nowotworów. I przysięgam wam, że nigdy się ani na Pana Boga nie obraziłem, ani nie wściekałem, bo jestem bioetykiem i wiem, jak się nowotwory tworzą, że to jest tylko mutacja komórki nowotworowej, to jest tylko przypadek, tak jak wypadki i tak jak wiele innych nieszczęść, które nam się zdarzają. A powiem wam jeszcze więcej. I taki byłem, ale nie liczyłem na cud.
Mówiłem z taką pychą lekką, jak ktoś kupi w tamtej księgarni książkę Szału nie ma, jest tak, to taką starą książkę, to tam zobaczę, że ja mówię z trochę taką pychą, że jestem otwarty na cud. I potem ja dojrzewam, też się zmieniam. I poczułem, że jest bezczelność wobec Pana Boga. Skoro Ewangelia mówi, kołaczcie, dobijajcie się, proście, a będzie wam dane, to ja w pewnym momencie mówię, jesteś bezczelny, Kaczkowski. Tak, masz rację, byłem bezczelny wobec Pana Boga. Byłem paskudnie bezczelny. I powiedziałem sobie, muszę inaczej, muszę się otworzyć, muszę kołatać, ale znowu bez przywiązania do efektu. To znaczy, proszę Pana Boga o cud, czy on się wydarzy, tego nie wiem. Błagam, kołaczę, ale mam taką modlitwę, której mnie jeszcze nauczyli jezuici. Przyjmij, Panie, całą wolność moją, przyjmij pamięć, rozum i całą wolę, wszystko, co mam i co posiadam, Tyś mi to dał, Tobie to oddaję i całkowicie zgadzam się z panowaniem Twojej woli. I były takie dwa momenty w moim życiu, kiedy mi było bardzo trudno powiedzieć ten fragment, całkowicie zgadzam się z panowaniem Twojej woli. Z taką ogromną szczerością, z takim przełamaniem siebie, ze świadomością konsekwencji. Wtedy, kiedy mnie nie chcieli święcić, bo nie chcieli mnie wyświęcić na księdza, bo powiedzieli, że będę ośmieszeniem kapłaństwa. I ja nie miałem na to żadnego wpływu. Pamiętam, klęczę przed Najświętszym Sakramentem w kaplicy i wiem, że na to nie mam wpływu. I mówię, Panie Boże, całkowicie oddaję się panowaniu Twojej woli. Ze zgodą, że mnie nie wyświęcą albo wyświęcą. No bo przecież mówię, nie będę na Ciebie tupał, nie założę osobnego kościoła, jak mnie nie wyświęcą. I drugi raz, kiedy, wiecie, jak się choruje długo, a ja już z tym glejakiem moim nieszczęsnym choruję 3 lata, jak na glejaka to jest mistrzostwo świata, aż mi się nawet zrymowało. A dawali mi 6 miesięcy. I kiedy odebrałem w trakcie tej choroby niepomyślne wyniki, że tam się zrobił jakieś wznowa, jakiś syf, jakiś tam zaczęło się gotować. I zdziwiłem się, że wsiadłem do taksówki i powtórzyłem z pełną konsekwencją te słowa. Całkowicie zgadzam się z panowaniem Twojej woli. A potem taka może normalna rzecz, wszedłem pod prysznic i usłyszałem w radiu tą słynną piosenkę i żyłem tak, jak chciałem żyć i byłem tym, kim chciałem być.
I na koniec chcę wam powiedzieć, że przygoda z Panem Bogiem, że kapłaństwo jest najbardziej fascynującą rzeczą, która mi się mogła przydarzyć w życiu. Kapłaństwo z pięknem liturgii, z pięknem celibatu, z tym takim całkowitym oddaniem się. Wtedy, kiedy jesteśmy czyści, wtedy, kiedy, wiecie, nie ma nic smutniejszego niż łajdaczący się ksiądz. No sorry. Jak się księża łajdaczą, to nie ma nic smutniejszego niż upadły ksiądz. Więc pilnujcie nas. Bardzo was proszę, pilnujcie nas. Kapłaństwo to jest, tak jak mówię, coś najpiękniejszego, co mi się w życiu mogło przydarzyć. A druga prymicja, ponieważ ja jestem facetem, staram się być facetem dialogu, ostatnio napisałem taką książkę Życie na pełnej petardzie. Tutaj pani ją ma. Życie na pełnej petardzie. Kaczkowski taki uśmiechnięty, lekko, w sutannie, bo ja uwielbiam łamać konwenanse. Nie znoszę, żeby ktoś mnie zakwalifikował, albo ksiądz liberalny z TVN-u, albo ksiądz liberalny od Lisa, albo ksiądz tradycyjny w sutannie. Ostatnio nawet dałem wywiad w Do Rzeczy i w sieci. Jak gadam ze wszystkimi, trzeba być otwartym. A ponieważ kocham liturgię, jeszcze nie odprawiałem, ale kocham liturgię w tym starym rycie, w tym rycie trydenckim, przygotowuję się do odprawiania jej już niedługo. W sobotę będzie moja prymicja tutaj w Świętym Krzyżu o 20. Kocham ją i chciałbym, żeby ta książka stała się dialogiem pomiędzy tymi tak zwanymi liberałami i tak zwanymi konserwatystami. Nie ma liberałów i konserwatystów. Kościół nie jest ani lewicowy, ani prawicowy, ani wspólnotowy, ani odnowiony w Duchu Świętym, ani tradycyjny. Kościół musi być po prostu Chrystusowy. I teraz na końcu o moich mistycznych odlotach. Podtytuł może was zgorszyć, czyli wiara, polędwica, miłość. I pomyślcie sobie, co za obrazoburca paskudny zamienił jedną z głównych cnót teologalnych nadziei na polędwicę, żarcie. Moi Państwo, ja jestem żarłokiem. Jestem głodny życia, uwielbiam żyć i powiem wam tak, dlaczego tak zrobiłem? Ponieważ wiara, jak mamy nadzieję właśnie, zamieni się w pewność i już nie będzie potrzebna. Miłość, ta jedna z tych, która jest największa, będzie trwała zawsze, a my z tą wielką osobową miłością zjednoczymy się.
Nadzieja się spełni. A ja wam opowiem o takiej sytuacji, kiedy idę do dobrej restauracji. Zamawiam krwisty stek. Taki, wiecie, medium minus, taki medium red, który tak puszcza krewkę. Jeszcze w sosie au Roquefort, moja rodzina pochodzi z Francji, takim serowym, pysznym sosie i to się wszystko łączy razem. Piękno tych smaków i kieliszek czerwonego wina, albo dwa, albo trzy. Takiego ciężkiego czerwonego wina, na przykład Rioję. I jak to mi się łączy wszystko i ja to biorę na język, to ja przysięgam Państwu, że ja mam odloty mistyczne i mówię sobie wtedy, że bardziej Pan Bóg probably yes niż probably no.